Kochani uczniowie, święta majowe w tym roku z pewnością będą inne niż dotychczas. Pozostaniemy w domach, zrezygnujemy z tak bardzo w tych dniach lubianych wyjazdów. Mimo to, że nie widujemy się w szkole, zapraszamy Was do wspólnego świętowania. Dzień drugiego maja to święto flagi państwowej. Pamiętajcie, aby w tym dniu wywiesić na swoich domach flagę i w ten sposób zamanifestować naszą narodową tożsamość. W dniu trzeciego maja obchodzimy rocznicę uchwalenia Konstytucji z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. W tym dniu zapraszamy Was do wspólnego czytania tego dokumentu.
Szanowni Państwo, z okazji Święta Konstytucji, dokumentu, który jest wyrazem szacunku, zrozumienia, wzajemnego poszanowania, chciałbym Wam wszystkim życzyć, abyście się dobrze czuli we swoich wspólnotach. We wspólnocie szkoły, wspólnocie rodzinnej, wspólnocie zawodowej, wspólnocie pasji. To, że znajdujecie wokół siebie osoby podobnie myślące, przyjaźnie do siebie nasta- nastawione, to jest największa wartość naszego życia społecznego. Życzę Wam, aby każdy odnalazł sobie, dla siebie właściwe miejsce w naszym społeczeństwie.
Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej, rozdział pierwszy Rzeczpospolita, artykuł dwudziesty siódmy. W Rzeczypospolitej Polskiej językiem urzędowym jest język polski. Przepis ten nie narusza praw mniejszości narodowych wynikających z ratyfikowanych umów międzynarodowych. Artykuł dwudziesty ósmy. Godłem Rzeczypospolitej Polskiej jest wizerunek orła białego w koronie w czerwonym polu. Barwami Rzeczypospolitej Polskiej są kolory biały i czerwony. Hymnem Rzeczypospolitej Polskiej jest Mazurek Dąbrowskiego. Godło, barwy i hymn Rzeczypospolitej Polskiej podlegają ochronie prawnej. Artykuł dwudziesty dziewiąty. Stolicą Rzeczypospolitej Polskiej jest Warszawa. Niech żyje konstytucja. Niech żyje Polska.
Artykuł pięćdziesiąty trzeci. Każdemu zapewnia się wolność sumienia i religii. Nikt nie może być zmuszany do uczestniczenia ani nieuczestniczenia w praktykach religijnych. Nikt nie może być obowiązany przez organy władzy publicznej do ujawnienia swojego światopoglądu, przekonań religijnych lub wyznania.
Artykuł sześćdziesiąty drugi punkt pierwszy. Obywatel polski ma prawo udziału w referendum oraz prawo wybierania prezydenta Rzeczpospolitej, posłów, senatorów i przedstawicieli do organów samorządu terytorialnego, jeżeli najpóźniej w dniu głosowania kończy osiemnaście lat. Punkt drugi. Prawo udziału w referendum oraz prawo wybierania nie przysługują osobom, które prawomocnym orzeczeniem sądowym są ubezwłasnowolnione lub pozbawione praw publicznych albo wyborczych.
Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej. Rozdział drugi. Wolności, prawa i obowiązki człowieka i obywatela. Artykuł siedemdziesiąty.
Każdy ma prawo do nauki. Nauka do osiemnastego roku życia jest obowiązkowa. Nauka w szkołach publicznych jest bezpłatna. Rodzice mają wolność wyboru dla swoich dzieci szkół inne niż publiczne. Władze publiczne zapewniają obywatelom powszechny i równy dostęp do wykształcenia.
Artykuł siedemdziesiąty pierwszy. Państwo w swojej polityce społecznej i gospodarczej uwzględnia dobro rodziny. Rodziny znajdujące się w trudnej sytuacji materialnej i społecznej, zwłaszcza wielodzietne i niepełne, mają prawo do szczególnej pomocy ze strony władz publicznych. Matka przed i po urodzeniu dziecka ma prawo do szczególnej pomocy władz publicznych, której zakres określa ustawa.
Rozdział drugi, artykuł siedemdziesiąty drugi. Rzeczpospolita Polska zapewnia ochronę praw dziecka. Każdy ma prawo żądać od organów władzy publicznej ochrony dziecka przed przemocą, okrucieństwem, wyzyskiem i demoralizacją. Dziecko pozbawione opieki rodzicielskiej ma prawo do opieki i pomocy władz publicznych.
Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej z drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, artykuł siedemdziesiąty czwarty, ustęp pierwszy. Władze publiczne prowadzą politykę zapewniającą bezpieczeństwo ekologiczne współczesnemu i przyszłym pokoleniom. Ustęp drugi. Ochrona środowiska jest obowiązkiem władz publicznych.
Rozdział siódmy. Samorząd terytorialny. Artykuł sto sześćdziesiąty trzeci. Samorząd terytorialny wykonuje zadania publiczne niezastrzeżone przez konstytucję lub ustawy dla organów innych władz publicznych. Artykuł sto sześćdziesiąty czwarty. Podstawową jednostką samorządu terytorialnego jest gmina. Inne jednostki samorządu regionalnego albo lokalnego i regionalnego określa ustawa. Gmina wykonuje wszystkie zadania samorządu terytorialnego niezastrzeżone dla innych jednostek samorządu terytorialnego. Artykuł sto sześćdziesiąty piąty. Jednostki samorządu terytorialnego mają osobowość prawną, przysługują im prawa własności i inne prawa majątkowe. Samodzielność jednostek samorządu terytorialnego podlega ochronie sądowej. Artykuł sto sześćdziesiąty szósty. Zadania publiczne służące zaspokajaniu potrzeb wspólnoty samorządowej są wykonywane przez jednostkę samorządu terytorialnego jako zadania własne. Jeżeli wynika to z uzasadnionych potrzeb państwa, ustawa może zlecić jednostkom samorządu terytorialnego wykonywanie innych zadań publicznych. Ustawa określa tryb przekazywania i sposób wykonywania zadań zleconych.
Spory kompetencyjne między organami samorządu terytorialnego i administracji rozstrzygają sądy administracyjne.
Świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, piękny maj.